Hello, melo, cześć, witajcie, ja jestem Krystian i dzisiaj jest kolejny odcinek z unboxingu, ale dzisiaj taki specjalny odcinek słuchawek Arctisów pięć. Więc dzisiaj sobie je rozpakujemy i od razu Wam przedstawię, jak, czy one są wygodne, czy um, powiem Wam swoją opinię na temat tych słuchaweczek. No i powiem Wam o cenie, bo większość to pewnie interesuje się tym, plus będzie jeszcze coś później. Więc do zobaczenia w kolejnej części odcinka. Dobra, zacznę od samych słuchawek, które prezentują się od tyłu tak. Od boku, no to tutaj tak samo. Tu do P S-a chyba jest. Ta na końcu. E, tu są oczywiście takie, wam przybliżę trochę. Takie wiecie. No instrukcja. Tutaj jest prawie to samo. No a przedtem to jest standardowy. Teraz trzeba jakoś to standard... A, w ogóle zapomniałem wam powiedzieć, że jest dzisiaj ze mną Miłosz. Przywitaj się.
Cześć.
Chodź, ja tu pokaż. To jest mój brat, jak wiecie. Więc rozpakowujemy. Dobra, ja zrobię stop, ja zrobię... Dobra, mu muszę jakieś przynieść nożyk, więc nie przygotowałem się, więc zobaczymy się zaraz. Dobra, mam już nożyk. Więc teraz tylko otworzyć. Ja nie mogę tego naruszyć tak jakby za bardzo, bo mogę to po prostu potem zwrócić i jak będzie na przykład jakiś coś będzie, mogę po prostu to zwrócić, więc kurde, trudno tym nożykiem się tam przecina to. Jakoś sobie poradzę, jakoś na pewno. Mój tata z kimś rozmawia. Kurde, pudełko trochę tu zniszczyłem. Trochę się z tym będę... Dobra. Mam. Otworzyłem. I co jest w środku właśnie? To jest na razie takie coś. To z tyłu oczywiście mam wysuwany mikrofon. I chwila, na którą czekałem do rocznicy mojej komunii, bo jedenastego maja miałem rocznicę w sobotę. Więc otwieramy.
Właśnie. I się nam okazuje czarne pudełko, a w środku nic nie ma. No pewnie widzieliście. No tutaj nie, nie wiem, o co oznacza ten piłkarzyk tutaj. Ale tu jest Rise Up chyba, tak. Więc otw- chyba otwieramy. Czekajcie, którą to stroną. Tutaj są słuchawki. Czy po tej stronie? Nie wiem, otworzę tą stroną i nie będę patrzył. Nie. Tą stroną. Tam. Najpierw wy zobaczycie. Dobra. Więc mamy tak. Tu są słuchawki. Aha, po drugiej stronie. No dobra, więc najpierw tutaj zobaczmy. Tutaj jest taka przypięta karteczka, więc... Ej. To pewnie jest instrukcja. No takie coś jest. Nie wiem co to. A tu są słuchaweczki. Na ten moment, który czekałem, wyjmujemy je. Właśnie. Tu są jeszcze takie przewodziki, to zaraz wam trochę o nich powiem. Już miałem okazję korzystać z Arctisów. I są mega fajne. Zarąbiste. Dobra, więc słuchawki otworzone. Ojej. Ale kozacko. Tu mają oczywiście mikrofonik wyjmowany. Tak to wygląda. Oczywiście ja słyszę siebie jako ciszej, bo te słuchawki tak wytłumają, wytłumiają, że prawie te w nich słychać tylko grę. Tu mamy oczywiście takie standardowe przyciski do, na przykład do wyciszania siebie. Albo tutaj mamy do ten, tutaj jest oczywiście taki mikrofonik wyjmowany, to jest zarąbiste, że jest taki długi, nie? Ale to można sobie. I to jest podświetlane, jakby ktoś nie wiedział. I tutaj naokoło jest też takie ten świecidełko, co można zobaczyć. O właśnie, tutaj to świecące coś jest, cosiek. No to o Arctisach to powiem tyle. O, tutaj jeszcze jest coś, czego nie zauważyłem. Tutaj tak naprawdę było tak, to folia.
Dobra. Ile ten odcinek trwa? A, już sześć minut. Dobra. To o Arctisach będę wam mówił już. Ym, I ja zakładam oczywiście. Tu mają takie specjalne, żeby tutaj, no żeby tutaj nie bolało od tego. Ja oczywiście będę sobie pewnie kupywał, no, znaczy kupywał, no. Będzie jeszcze jakoś dużo tych unboxingów teraz, bo ym, po prostu mi się teraz to podoba, że można sobie coś przetestować z widzami i powiedzieć swoje zdanie o tym. No właśnie, więc teraz tutaj mamy takie coś. No właśnie, wyjmuj się. Tutaj tak. Dobra. To jest kabelek. No zresztą zaraz wam pokażę. To może sobie odłożę. No tak naprawdę to się pod... Już wam pokazuję tutaj, jak to się podpina. U kolegi korzystałem z Arctisów, więc ym, wiem, jak to wszystko wiecie. Taki kabelek dosyć długi. I tą częścią podpinamy do tej części i potem ta część oczywiście podpinamy do pada, albo jak ktoś ma Nintendo Switch, no to do tableta tego. I tutaj do Arctisów. Coś mi się tutaj pomieszało. I tutaj jest takie specjalne wejście. Tu. Wpinamy. I nam słuchaweczki działają. Ja oczywiście podepnę sobie pod pada słuchaweczki. Zobaczymy, czy będą świecić. Nie widzę, żeby się świeciło. A, bo muszę wybrać, dobra. Tam już trudno.
Dobra. Więc Arctisy są zarąbiste. No tu mamy ten oczywiście kabelek, który podpinamy. To jest jakby rozłożony na dwie części. To jest ten krótszy. To jest taki długi. Zresztą, żeby... No wiecie. Na, na przykład jesteśmy daleko od pada. To ten mały kabeluszek. Kabelek. I ten duży. Ja muszę gdzieś to schować, żeby mi się nie zgubiło. Albo po prostu do tego pudełeczka sobie schowam. A ja zakładam z Arctis. Dobra. Ja ten kabelek chowam i pokażę wam, pokażę wam już to, co jest zapakowane tutaj. No. Oczywiście znaczek SteelSeries. Tutaj musi być. Niewiarygodne. A w ogóle to nie wiem, gdzie się podpina. To mi piszcie w komentarzach. Bo ja nie wiem, gdzie to się podpina. Czy, czy tutaj gdzieś do Arctisów, albo do konsoli. I tutaj tak. Mamy, można podgłaszać sobie yy, grę. To macie, czekajcie. Pewnie nie złapie ostrości. Bez ostrości na mnie w telefonie. Ale tak, to mamy, możemy tutaj podgłosić grę, a tutaj czat. Czyli, że na przykład jak z kimś rozmawiamy, no to i go źle słyszymy, no to sobie podgłaszamy czat, a jak, a jak chcemy słyszeć dobrze grę, no to grę. A ja pewnie będę grał, że będę miał porówno. Właśnie tak. I ogólnie słuchaweczki są trochę drogie, ale opłaca się je kupować, bo tak wytłumiają i nie uciskają mnie. To jest ważne, żeby, żeby nie uciskały słuchawki, bo potem się tak jakby, no, nie wiem jak się wysłowić. No to potem bolą uszy od tego, jak uciskają bardzo. Ale tak to one są dobrze, dobrze zrobione. Tak jakby czuć tą stałość, jakby, że, mo że mocnego materiału są zrobione. I jeszcze będę robił testy w grze. To możecie mieć albo z tego odcinek, albo y, streama. No albo live'a, jak to woli. Sobie.
Albo tak po prostu tu włożę. I jeszcze słuchaweczki są trochę drogie. Yy, za trzysta sześćdziesiąt. Tak, dzisiaj kupiłem. Yy, I chciałem specjalnie, musiałem odrobić lekcję i specjalnie nagrałem dla Was odcinek z testu tych słuchawek. I są bardzo dobre. Dobrze w nich słychać i tak wytłumiają, że no po prostu moim zdaniem to są najlepsze słuchawki, w których miałem ym, okazję korzystać. Dobra, a tak poza słuchawkami tą rzecz, co Wam mówiłem, no to będą właśnie takie nakładki na pada. Takie tak jakby na te gałki tak naprawdę. Tutaj macie, to jest mój pad i tu są te gałki, tak jakby one sprawiają, że się mniej ślizga palec. Na przykład przy celowaniu, powiedzmy. To jest, to były moje, to są mojego brata, trochę inny kolor ma, ale są jeszcze takie czerwone, w których i szare, w których są takie jakby więcej tych y, dziurek, a w tych, co my mamy, co ja z bratem mamy na padach, no to takie mniej jest tego. Tylko naokoło, żeby lepiej było, żeby po prostu się nie ślizgał palec. No i to by było na tyle. Dzięki Wam za oglądanie i jeszcze się trochę wypowiem w kolejnej części materiału. Więc tak, moim zdaniem Arctisy wa- warto kupić. No nawet, że jest trochę drogie, no ale od tego jest SteelSeries, żeby robić dobre rzeczy i żeby można dobrze było przepłacić. Ale no, SteelSeries to nie jest yy, słaba firma, a słuchawki są yy, zarąbiste. Yy, pod tym względem, że tym bardziej, że teraz większość yy, youtuberów je używa, na przykład Jacob, Farell, no i tam wielu innych. No i po prostu mi się spodobały i postanowiłem je kupić. I tak, na, zjedźcie na dół do, do, w, do komentarzy i napiszcie, co wolicie. Co wolicie, żebym ym, sobie dokupił. Czy y, kamerkę do PlayStation cztery? Piszcie tak, kamerka P S cztery lub klawiatura y, Logitech. Albo po prostu klawiatura. Od klawiatura będzie od Logitecha za dwieście dwadzieścia pięć złotych, a Za, a ta, jak to? Kamerka za dwieście czterdzieści. Więc mam budżet ograniczony i ym, musicie losować w tych dwóch tylko rzeczach niestety. I no zachęcam wam, was do zostawienia łapki w górę i no i tyle. Więc siemanko, ja się z wami żegnam i siemanko, cześć.